Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części serwerowni, to za dużo powiedziane, ale z tego, co tu mam. I ostatnio zakończyło się na tym, że mówiłem, że będę miał tu nowego procka, Xeona 2640 V2, który już tu wleciał i on tu działa sobie od, nie wiem, 2 tygodni. I pomyślałem, że przy okazji tego całego zamieszania z tym serwerem pokażę wam, jak tu wygląda generalnie moja sieć, co ja tu mam uruchomione, w jaki sposób to tutaj wszystko działa. Więc może zacznijmy sobie od zasilania do wszystkiego. To jest to oparte na dwóch UPS-ach. Jeden jest do kompa, routera i do paru innych rzeczy, do switcha wiadomo, monitora i takich tam tego typu. I ten jest specjalnie do tego serwera. I tak, on kosztował 3 dychy. Niestety ma dość słaby akumulator, więc dlatego podtrzymuję tylko serwer i on go podtrzymuje tak z 2 minuty, jeśli nie jest jakoś super obciążony. Ale mam plan, żeby do obu kupić nowe akumulatory, w sensie ten już ma nowy, ale po prostu kupię drugi, a tu kupię też dwa nowe i będę miał po prostu <laughs> zdecydowanie dłuższe podtrzymanie, dwukrotnie, jeżeli nie więcej, w przypadku tego zużytego akumulatora. Więc tak, zasilanie mamy ogarnięte i teraz tak, zaczynamy sobie kwestię tego, jak ja tutaj mam internet. Więc tak, w tym gąszczu tu widać, jak idą dwa kable internetowe. Jeden idzie do tego switcha tutaj, który to rozdziela na serwer, bo do serwera jeszcze dochodzi tamta ta druga podsieć, zaraz wam powiem dlaczego. I idzie do drukarki oraz tutaj jeszcze wychodzi do samego tutaj UPS-a, dochodzi jednego, żeby tam była separacja jakaś, a ma w taką funkcję też mogę jej nie wykorzystać. No i potem sobie leci do tego switcha i ten tutaj switch zajmuje się całymi tutaj dwoma interfejsami WAN, ponieważ mam dwa internety. Jeden to jest Neostrada, to ma tam 30 megabitów na sekundę. Drugi to jest LTE i on wyciąga około 30 też. I to tam jest, widzicie, tu jest jakby zasilane przez kabel internetowy, to tam idzie sobie tam na górę. Tam mam taki mały routerek od Asusa i modem 3G aktualnie, bo mam ogromne problemy z doprowadzeniem tego do poprawnego działania, o których wam potem powiem. Normalnie tam działał Huawei P8 Lite, potem Zmieniłem to na GK10, który był zrootowany i automatycznie ustawiłem, żeby się odpalało tethering przez USB. Aczkolwiek mam ogromny problem, którego nie mogę przeskoczyć z tą konfiguracją, o którym też Wam powiem, bo to dosłownie mnie... To jest obiektem moich frustracji od, nie wiem, ostatnich 3 tygodni. Także tak, tutaj mamy tego switcha, to jest patch panel, tu wszystko jest poprowadzone z tyłu. I tutaj sobie idzie do routerka wszystko. To jest terminal Dell ICE DX0D. I no tu wszystko jest VLANami zrobione, więc jedna karta sieciowa do tego wystarczy. Więc tak to sobie idzie, idzie to tam potem do mojego peceta w tym gąszczu całym. No i co? I chyba tam na górę nie będę zaglądał do tego. W sumie to nic ciekawego, tam jest tylko po prostu router i ta mała przetwornica stabilizowana, żeby ten telefon tam, bo port USB w routerze był za słaby, żeby podtrzymać telefon, to musiałem tam małą przetwornicę liniową jeszcze załatwić na 5 V. No i tak to generalnie wygląda. Zobaczymy sobie teraz, jak to wygląda na moim pececie. Czyli tam, co mam postawione, jak to skonfigurowane, dlaczego mam takie problemy, co mi się tu nie podoba i co fajnie by było zmienić. Okej, a więc tak to wygląda na moim komputerze. Zobaczymy sobie może najpierw stronę od routera, ponieważ to jest jakby najważniejsza kwestia z tego wszystkiego. I nie bez powodu mam wyłączony drugi interfejs WAN. Mam wyłączony tylko dlatego, żeby nie wkurzać się jeszcze bardziej podczas tego, gdy dochodzę, dlaczego to się wszystko dzieje. Więc zacznijmy sobie po kolei od tego. Mam tutaj skonfigurowany dual WAN jako failover i load balancer jednocześnie. Tak to mam tu wszystko poustawiane. Mam tu wiadomo, tutaj te trzy interfejsy, wszystko to jest zrobione VLANami. No i co mogę powiedzieć? Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, robienie tego całego pfSense'a przez jedną kartę sieciową z użyciem VLANów, ponieważ jak ja mam teraz dwa interfejsy WAN, to mam taki problem, że nawet jak oba interfejsy mają stosunkowo niski ping, To nadal w tym momencie mam problemy z tym, że strony mi się ładują horrendalnie wolno. To dosłownie, nie wiem, strona potrafi wywalić błąd, że po prostu nie uzyskało odpowiedzi w ogóle. A jak odpalę speed testa, to mogę mieć 70 megabitów na sekundę. Więc to jest naprawdę dziwne. I ping też od razu pokazuje, że jest normalny. Jakby coś tu było takiego, co tak mocno nie wyrabia, że powoduje takie problemy. I jakby sprawdziłem bardzo dużo rzeczy i jedną z nich wiadomo jest to, że nadajniki się cały czas przełączają w przypadku wykorzystania modemu albo telefonu, ponieważ na telefonie nie mogę wymusić pasma, bo prawdopodobnie mam za starego Androida na tamtym telefonie, na którym chcę to zrobić, a to jest ostatni tak naprawdę Android, który dało się łatwo zrootować i tworzy się takie błędne koło, bo ponieważ potrzebuję roota do tego, żeby automatycznie po podłączeniu USB robiło mi USB tethering i takie błędne koło się robi i nie mam pomysłu na to. Więc dzisiaj na przykład była taka sytuacja, że na tym drugim interfejsie skoczyło mi 15 tysięcy pingu, bo się przełączały cały czas nadajniki. I może po jakimś czasie to się uspokoiło, to mam dość duże przeczucie, że długo to tak nie pociągnie. I kwestia przełączania się nadajników to jest jedno, bo mogę po prostu wymusić konkretne pasmo i w miarę ten problem ustabilizować ewentualnie. Ale prawdziwym problemem jest to, jakie to są opóźnienia, bo to nie jest, kurczę, problem związany z jakby... To nie jest jakby problem związany z moim routerem czy czymkolwiek innym. Tylko po prostu jakby gdzieś coś powodowało tak ogromną falę opóźnień, że tego czasami nie da się używać. Mam na przykład jakąś kartkówkę <laughs> sprawdzian czy coś, odpalam sobie test i kurczę, tracę czas na tym, że to mi się potrafi ładować pół minuty, zanim cokolwiek się pojawi. Tak samo jak chcę coś wysłać, no szlag mnie trafia od tego. To jest jedno, ale kwestia tego, że ja mam w ogóle takie coś, że mam tutaj sobie interfejs ten i to jest przeklęty interfejs, bo jak ja go sobie wyłączę, jak działa router, to on się, nie wiem, zawiesza się, albo cokolwiek innego dziwnego się dzieje. I na przykład jak on jest włączony i go wyłączę, to muszę się liczyć z tym, że od razu mi wywala router i muszę go wyłączyć, uruchomić z powrotem i dopiero wtedy wszystko z powrotem działa z wyłączonym tym interfejsem. Też jest to strasznie dziwne zachowanie ze strony tego routera.
Jakby wszystko, patrząc na to, co mnie denerwuje strasznie w tej mojej konfiguracji. Może przejdźmy do czegoś, co jest trochę mniej denerwujące, a działa tak jak powinno, czyli do mojego serwera. Więc mamy tu sobie Proxmoxa 6.3.2, to jest to, co wtedy pokazywałem. I mam tutaj szereg różnych maszyn wirtualnych. To są głównie maszynki zawierające jakieś tam skromne, podstawowe usługi. Nie wiem, Minecraft, tutaj serwer jest do Minecrafta, tu jest SinusBot, tu jest specjalnie, żeby sobie skanować z drukarki i sobie jeszcze podglądać stanu BIOSa. Póki nie ogarnę tego, żeby to się jakoś tam w samym systemie tutaj Proxmoxa to współgrało. No i tu mam serwer WDS, Windows Deployment tam Services. To widzieliście w odcinku o Ryzenie za 120 zł. Jak instalowałem przez to system, to jest bardzo fajne narzędzie, bardzo praktyczne, przydatne. I tu mam serwer 2012 R2, jak tu widać, specjalnie sobie na zawodowe zrobiłem, bo akurat mamy Windows Server, niestety nic jeszcze na tej maszynie nie robiłem, bo nie było okazji, bo to jest strasznie skomplikowana sytuacja. Także tak to wszystko wygląda. Z samym serwerem jest dość dobrze. Cieszę się z samego serwera, ale z routera jestem zawiedzony, bo kompletnie nie mam pojęcia, co może powodować te wszystkie problemy. No będę próbował dojść do tego i na pewno jak będą jakieś postępy, może dam wam znać czy coś, bo no to może się komuś przydać. No i jeszcze kwestia tego, dlaczego mam doprowadzoną tą sieć z tamtej Neostrady samej. To jest głównie dla usług, które nie chcę, żeby miały jakiś, nie wiem, żeby nie były dodatkowo skomplikowane przez obecność kolejnego routera oraz takie, które na przykład biorą trochę tego internetu, ale nie chcę, żeby brały jeszcze internet mobilny przy okazji, bo wiadomo, to jest zawsze limitowane. Więc zrobiłem to tak, żeby po prostu to brało bezpośrednio z Neostrady. Mogłem to zrobić VLANami, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić, na PFSensie. I próbowałem i nie potrafiłem dojść, dlaczego tak się nie da. Więc pomyślałem, że to będzie po prostu najprostsze rozwiązanie.
No i tak to generalnie wygląda. Podsumowując, nie jestem zadowolony z tego na pewno i będę robić wszystko, żeby to działało lepiej. Bo tak być nie może, że muszę co chwilę kombinować z tym, że mam obawy, że nie wiem, nie prześlę na czas, powiedzmy jakiegoś sprawdzianu czy coś, no to już jest. Dzisiaj na przykład się tak zdenerwowałem, że sobie odpaliłem internet z telefonu. Więc ja myślę, że to już jest po prostu granica. Może by zmieniło coś to, że gdybym zamiast tego switcha zarządzanego i VLANów mam przecież czteroportową, kurczę, kartę sieciową. Przecież mam płytę ITX-ową na AMD 350, którą specjalnie kupiłem do routera. Ale jak się okazało, że mam ten terminal i że to bierze mniej prądu w sumie odrobinę i teoretycznie zrobi to samo i mam jeszcze zarządzalnego switcha, to po prostu to wszystko wykorzystam i po prostu pomyślałem, że sprawdzę to rozwiązanie i dość długo się sprawowało dość dobrze, bo nie wiem, około 2,5 miesiąca. Tylko po prostu wszystko się zaczęło sypać, gdy zacząłem się bawić z tym load balancerem. Ale nie będę już szczególnie wydłużał tego filmu, bo to miało być tylko przedstawienie mojej sieci jako po prostu kontynuacja filmu o serwerze nowym. Więc tak to wszystko wygląda. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.